Ja się nie zatrzymuję przy nich nawet.
Machają? Nie machają. Nie machają, w dupie mają, kurwa, tiry ganiają, wiesz. Dobry. Pod plandeką, w końcu. Choć raz. Tam autostrada. Nie pytajcie, dlaczego tu się znalazłem. Nie, no później wam opowiem, ale... Ogólnie to było śmiesznie. No. Nie wierzę. Dopiero wszedłem na C P N. Patrzę, Polacy stoją. Ej, macie miejsce? Mamy. Kurwa, nie wierzę.
Się? Chowaj.
Złoty strzał normalnie.
Ty...
Ogląda pan finał Euro?
Nie interesuje się piłką.
A.
Bogaczu, powiem ci, że dobrze wygląda. Jak gdzieś wysłał to zdjęcie, to mi po prostu szczęka opadła. Toalety?
Nie. Czekaj.
A, a nie, czekaj, tu są toalety na tej forinty, to gówno i tak nie wejdziemy.
Y... No to w krzaki. E, z cyklu y, jak przejść granicę y, na beczce śmiechu, czyli ptaszek w kratce e, od chłodnicy, nie?
Jak war.
Taka ozdoba. <laughs> Jedni wożą maskotki yy, na zderzaku, a inni ptaszki, nie?
Hejcie, a wejdźcie sobie, bo... Dokładnie.
Yo. Na wariata.
Musisz nagrywać? <laughs> Akurat nagrałeś to! Ja nie ten... Yy, nie lubię... Znaczy nie umiem się tym zajmować, no nie?
No, no.
Że dałem tylko do takiego kapitalnego remontu, zapłaciłem grosze za to. I ten, tu będą stać, zobaczysz. Słowacy.
Stoją.
Serio.
Stoją.
Yy, nasi, widzisz ten ci zieloni. A, czekaj. Powiem ci tak, w zeszłym roku do Turcji, no to żeś ten...
Tato, my są, my jesteśmy w Polsce?
Yy, no,
Przyhardkorzył, nie?
Tato, my w
powiem ci,
<laughs>
Polsce?
wiesz, myśmy pojechali do Czarnogóry, ja myślałem, że jestem ten, że ja jestem boss.
Nie, powiedziałem, że w Polsce. Powiedziałeś, że w Polsce.
No nie?
Stary dziadzi.
Ale to możesz na YouTubie poglądać, później ci dam ten, nie?
Ja się nie zatrzymuję przy nich nawet.
Machają? Nie machają. Nie machają, w dupie mają, kurwa, tiry ganiają, wiesz. Co? No, chyżne, chyżne. Tiry ganiają.
Już, dawaj.
Jest, proszę.
Tato.
Ładnie.
Złoty strzał i dobry wieczór w Krakowie! Nie dość, że mnie Polacy podrzucili, to jeszcze nakarmili. Eee, idę na Zakopiankę, bo na stacji, no myślałem, że będzie lepiej, no. Eee, Idę na taki przystanek tam dalej, przed rozjazdami. Spróbuję tam. Jak się do zmierzchu nic nie uda złapać na Opole, e, no to chyba zrezygnuję ze stopa już i po, po... I co? Pójdę po prostu na pociąg, tak? Bo czy, czy jest sens szarpać się z Krakowa na Opole stopem? No jakiś na pewno jest. W sumie mam czas. Eee, ale szczerze mówiąc, nie będę się na siłę, nie będę na siłę jechał stopem, no. Popróbuję, a jak nie, to idę na pociąg i tyle. Rano budziłem się w krzakach w Serbii, pod Belgradem, a teraz spaceruję po Krakowie. Nie łapię stopa, bo to nie ma sensu już o tej porze. Nierealne. Znaczy realne, ale mało prawdopodobne. E, idę na pociąg. Jeszcze mi trochę przyjdzie podrałować przez to miasto. Jeszcze jakieś dziesięć kilometrów. E, no i co? Muszę wam powiedzieć, że e, pogoda w Polsce, podług tego, co się działo w Serbii z tymi burzami codziennymi, albo w Grecji i Macedonii z tymi upałami, że nawet w nocy nie dało się spać, no to pogoda w Polsce jest idealna jednak. Przynajmniej wieczorami. No i co? Wypadałoby podziękować wspaniałym ludziom, których poznałem po drodze. Albańczykom, Macedończykom, Grekom, Polakom, Serbom, a przede wszystkim Pawłowi, jego rodzinie i psu, dzięki którym bardzo szybko wróciłem do kraju. Także zaraz jak wrócę do Opola, biorę pocztówki, idę na pocztę i Paweł dostaje ode mnie prezent. Jedną pocztówkę z Grecji, spod Olimpu już dałem, e, ale jeszcze podeślę swoje autorskie, e, no bo bardzo mi uratowali dupsko, nie wiem, czy jakby nie oni, e, to czy wróciłbym do końca tygodnia. A tak, złoty strzał, kochani Polacy, dziękuję.
No i co? Ulica... Jaka to jest ulica w tym Krakowie? Cholera wie. Gdzieś Borek Fałęcki, coś takiego. Do Starówki, do dworca głównego jeszcze daleko. Raz jak tędy szedłem, to, to był jeden wielki syf, kiła i mogiła. A teraz? Kurwa, miasta nie poznaję. <clears throat> Jakoś ten Kraków wyładniał. W sumie trzy lata mnie tu nie było. Same w ogóle nowe budynki. Budowy, nie budowy. No Kraków jak nie Kraków. Kraków nocą. A ten most to kiedyś dużo gorzej wyglądał, pamiętam. Taki rozpieprzony. Teraz? Kurwa. I nie ma kłódek. <laughs> A może to nie ten most w Krakowie. Ale na pewno jest most. W tym mieście na pewno jest most, na którym wiszą kłódki. Na pewno, tylko ja nie wiem gdzie. Jak jest taki w Opolu, jak jest taki we Wrocławiu, to w Krakowie też musi być. Dobra. Tam Starówa. O ile dobrze kojarzę. I tam idę. Proszę bardzo. Zamek w Krakowie. Pokazałbym wam smok, ale mi się nie chce łazić aż tyle. Eee, idę na starówkę, która jest gdzieś tam. Chyba. Chyba tak. No, witam na krakowskiej Starówce. Idę zaraz na dworzec centralny i na ten rok moje zagraniczne przygody podróżnicze się kończą. Będzie jeszcze parę wylo- wylotów w góry, może Tatry, e, może Pieniny, nie wiem, zobaczymy. Tak czy inaczej, e, mam nadzieję, że się miło ogląda i do zobaczenia. Yo! To miasto nocą to ma styl.
Barbakan. A, chuja widać. To wam nie pokażę. Ida, Ida na dworzec główny. Yo.